Cześć, tu Marcin z Testing Board Games. Zapraszam na unboxing gry Dzieci kontra Rodzice Złap, Złap Dinozaura wydawnictwa Kangur. Od trzech lat w górę. Mamy dwadzieścia cztery karty. Pudełko przyszło do mnie niezafoliowane, mimo że nowe kupiłem. Opakowanie zawiera dwadzieścia cztery karty z obrazkami i instrukcją. I zaraz zobaczymy, co tu mamy. Oprócz tego, że fajnie nam się trzyma. Opakowanie zmyślne i zaraz wyleci nam zawartość. Już pusto. Mamy opakowanie, co zawiera. Cel gry: złapać jak najwięcej par dinozaurów, czyli prawdopodobnie standardowe memo. Instrukcję, jak gramy. Reklamówkę, że mamy inne gry tego wydawnictwa z serii Dzieci kontra Rodzice. No i mamy dinozaury. Ładne, kolorowe, czyli rzeczywiście nadaje się do dzieci z grubego kartonu. Tu już niektóre wylatywały, ale dinozaury, czyli temat przewodni został zachowany. No i tak wygląda cały unboxing. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania, żeby dać mi chęci na kolejne filmiki. Zapraszam do oglądania. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.